Rozdział 15. Nazajutrz, kiedy Ania zaczęła się żegnać z mieszkankami Szumiących Topoli, Moniki Rosy nigdzie nie można było znaleźć. Ciocia Krysia z powagą wręczyła Ani list. Droga panno Shirley, piszę ten pożegnalny list, bo nie wiem, czy to, co chcę powiedzieć, przeszłoby mi przez gardło. Przez 3 lata mieszkała panienka pod naszym dachem. Jest panienka szczęśliwą posiadaczką wielkiego ducha i zamiłowania do radości, które daje młodość, ale nigdy nie oddawała się panienka próżnym przyjemnostkom, jakim hołduje lekkomyślny i niestały tłum. W każdej sytuacji, wobec każdego, a szczególnie wobec tej, która pisze te słowa, zachowywała się pani bardzo taktownie. Zawsze starała się pani brać pod uwagę moje uczucia i na myśl o rozstaniu z panią robi mi się smutno. Ale nie należy się skarżyć na to, co zsyła nam opatrzność. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 29, werset 18. Wszyscy mieszkańcy Summerside, którzy panią poznali, będą po pani rozpaczać. Także pewne wierne i pokorne serce na zawsze zachowa po pani jak najlepsze wspomnienia. Będę się modliła o pani szczęście na tym świecie i w życiu przyszłym. Coś mi podpowiada, że już niedługo pozostanie panienka panną Shirley i że połączy się panienka ciałem i duszą z wybrańcem swojego serca, który, jak słyszałam, jest wyjątkowym człowiekiem. Autorka listu, nieobdarzona zbyt obficie powabem i zaczynająca odczuwać na karku ciężar lat, nie jestem już w stanie zrobić wszystkiego, co mogłam robić jeszcze kilka lat temu, nigdy nie marzyła o małżeństwie. Mimo to nie odmawiała sobie przyjemności interesowania się małżeńskimi planami jej przyjaciół i teraz chciałaby złożyć szczere życzenia trwałego i nieprzerwanego szczęścia w małżeńskim związku. Proszę tylko nie spodziewać się po mężczyznach zbyt wiele. Mój szacunek i, czy wolno mi to powiedzieć, moje uczucia dla pani nigdy się nie zmienią. Od czasu do czasu, kiedy nie będzie panienka miała nic lepszego do roboty, proszę uprzejmie pamiętać, że istnieje ktoś taki jak wierna i oddana panience Monika Rosa. PS. Niech panience Bóg błogosławi. Czytając ten list, Ania miała łzy w oczach. Podejrzewała wprawdzie, że większość zdań została zaczerpnięta z Księgi Dobrych Obyczajów, ale z pewnością były szczere, a PS wypłynęło bezpośrednio z czułego serca Moniki Rosy. Proszę powiedzieć Monice Rosie, że nigdy jej nie zapomnę i że co roku latem będę tu przyjeżdżała w odwiedziny.
Zachowamy po pani wspomnienia, których nikt nam nie odbierze, szlochała ciocia Misia. Nikt i nic, przytaknęła ciocia Krysia. Ostatnim, co Ania widziała, odjeżdżając z Szumiących Topoli, był wielki ręcznik kąpielowy powiewający w oknie w wieży. Tak żegnała ją Monika Rosa.